Będą kibicowali Polsce, bo uważają, że Polska to jest drużyna, która powinna wyjść z grupy razem z ich drużyną, ale oczywiście nie wiemy, która będzie ta druga drużyna. Ja mogę tylko zapewnić, że wszyscy wrocławianie będą już od godziny szóstej kibicowali oczywiście Polsce, bo Wrocław to polskie miasto, ale tylko częściowo, dlatego że dzisiaj to jest również miasto czeskie i rosyjskie, a przede wszystkim czeskie, bo kibiców z Czech przyjechało do Wrocławia bardzo, bardzo dużo. Szacuje się, że jest ich tutaj nawet trzydzieści tysięcy. Nie wszyscy dostaną się na stadion, bo tam Czesi wykupili tylko dziewięć tysięcy biletów. Większość z nich spędzi ten ważny dla nich czas. Ahoj! Właśnie tutaj, we wrocławskiej strefie kibica, w samym centrum wrocławskiego rynku. Tu będą również Rosjanie, no i ten wielki międzynarodowy tygiel powoli zaczyna się tutaj buzować. Czesi rzeczywiście wygląda na to, że opanowali miasto. Przed chwilą założyli czapeczkę naszemu operatorowi. No jest naprawdę fantastycznie. O, i ja również mam czeską w tej chwili czapeczkę na głowie.
My kamarad, ahoj, to my też do Wrocławia ahoj.